O tym wiele można by mówić, ale tak jak powiedziałem, w tym ograniczonym czasie chciałem jeszcze kilka słów powiedzieć o odpowiedzialności drugiej strony, czyli związku, jaki to młode pokolenie ma z pokoleniem odchodzącym. I Salomon dalej ciągnie swoją naukę tak. Synu mój, gdy twoje serce jest mądre, to i moje serce się raduje. I moje nerki się weselą, gdy twoje wargi mówią to, co prawe. Radość. Radość rodziców z mądrego zachowania swoich dzieci. Nie wiem, czy dzisiaj ten czynnik dociera do młodego pokolenia. Wy jesteście, można powiedzieć, wy odpowiadacie, czy wpływacie determinująco na stan psychiczny swoich rodziców. Albo będą oni się smucili, albo będą się radowali, weselili. Zarówno serce, jak i nerki. Czyli tu jest mowa <clears throat> i jak gdyby o rozumie, jak i uczuciach, o umyśle i uczuciach rodziców. To wy wpływacie w decydujący sposób na stan mentalny, psychiczny waszych starych rodziców. Dzisiaj nakaz jest: patrz w siebie, rozwijaj siebie. Miej na myśli tylko swój interes, swoje przyjemności, swój rozwój, swoje cele. To, czy się to komuś podoba, czy nie, macie nic nie obchodzić. Salomon absolutnie inaczej podchodzi do swoich dzieci. Tłumaczy im: wy jesteście przekaźnikami tego, co mi zostało przekazane. I jeśli to, co dobre, to, co Boże, wy przenosicie w dorosłe swoje życie, to jest to jedna z największych radości dla rodziców, którzy wiele swojego życia poświęcili, żeby was wychować. Dalej ciągnie. Niech twoje serce nie zazdrości grzesznikom, lecz niech zawsze zabiega o bojaźń Pana, bo wtedy jest przed tobą przyszłość i twoja nadzieja nie zawiedzie. Słuchaj, synu, i bądź mądry. Skieruj swoje serce na prostą drogę. Nie bywaj wśród upijających się winem lub obżerających się mięsem, gdyż pijak i żarłok ubożeją, a ospali chodzą w łachmanach. Słuchaj swojego ojca, bo on cię zrodził, i nie gardź swoją matką, dlatego że jest staruszką. Jest czas, kiedy dziecko jest małe. Wtedy głównym transmiterem rodzicielskiej mądrości, kiedy napotyka na głupotę dziecka, jest rózga, tak jak czytaliśmy wcześniej. Ale później dziecko dorasta. Później rózga odchodzi do lamusa. Później ono samo musi zacząć wybierać. I najpierw Salomon odnosi się do tego poszanowania ojca i matki. Twoje zachowanie sprawia im radość albo smutek. Pomyśl, które wybierzesz. Dalej apeluje, jest w życiu mądrość i jest głupota. Chcesz mieć konsekwencje głupoty, to je będziesz miał. Chcesz mieć dobrą przyszłość, chcesz, żeby twoje pragnienia, dobre nadzieje w życiu się spełniły. Od samego początku kieruj się tą mądrością, którą na podstawie pism wbijałem ci do głowy, mówi Salomon, parafrazując. Dalej, kiedy rodzice są już starzy, dzisiaj normą jest oddawanie ich do przytułków, powierzania, zajmowania się nimi innym obcym ludziom. Salomon mówi nie. Kiedy twoi rodzice są starzy, okaż im wtedy jeszcze większy szacunek. Mógłbyś nimi gardzić, bo już matka jest staruszką, ledwo powłóczy, tam nogą chodzi o lasce. Po cóż ci tacy rodzice? To jest tylko wstyd i obciach. Salomon mówi, jeśli dobrze odrobiłeś te wcześniejsze lekcje, jeśli rodzice nie żałowali rózgi, by z miłością cię karcić, jeśli później karmili cię mądrością Bożą, to na starość ty okażesz im szacunek, bo dzięki nim jesteś tym, kim jesteś.